Pum, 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 pum. Brum, bu, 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 bum. Brum, jadą sobie samochody, brum. A to było rozbicie dwóch samochodów, o Boże. Więc tak, dzisiaj będzie mój chłopak, tak? Będzie ta słoń, małpa, pies, mieszek. A więc tak, najpierw mój chłopak. Mój chłopaku, halo! Gdzie on się podział? Dobra, mój chłopak zaginął. Nie, dobra. Jest mój chłopak. Siema. Hej! Co tam? Dobrze. To mój chłopak. Po co szepczesz? Po co szepczesz? I tak cię słyszę. Dobrze, zaczynamy. Miałeś ostatnio urodziny. Tak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday in... Jak się nazywasz? Stefan. Happy birthday in Stefan. Happy birthday to you. Daj buzi. Fuj, czuję w buzi szynkę. No wiem, jestem przecież, wiesz, jestem wegetarianinem, ty, no wiem, jesteś, no wiem, jesteś wegetarianinem. Kochanie, kupiłam pieska. Jakiego, kochanie? Oto jest nasz new piesek, taki big piesek, yeah. Ale on jest jakiś duży. Tak, bo to big dog. Można na nim jeździć. Patataj, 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 patataj. O Boże! O Boże! No i co ja robię? No to tak. Dlatego to jest duży pies, bo to jest big dog. A właśnie, zapomniałabym. Mój chłopak wczoraj jadł, psa jadł. Jak to jadłem psa? No bo wiesz, jadłeś hot doga. Opowiem wam historię, jak powstał hot dog. Więc tak, najpierw ludzie zaczęli wkładać psa do bułki, żeby tam spał. On z wściekłości był cały czerwony i zrobił się ciepły. Od tego hot, a od tego po angielsku jest ciepły pies. Hot dog. A mój facet go wczoraj jadł. Właśnie zjadł mojego pięknego pieska. Zjadł hot doga. <laughs> Nie no, ja się popłaczę. Tak, tak, kochanie, idź się przespać.